Cześć ciekawscy! W San Jose w Kalifornii wznosi się jeden z najbardziej niezwykłych domów w Stanach Zjednoczonych. Jest niczym ogromny labirynt składający się z niemal dwustu pomieszczeń i niezwykłych elementów architektonicznych. Są tam dziesiątki schodów prowadzących donikąd, drzwi balkonowych oraz balkonów, tajemniczych przejść czy ukrytych pokoi. Posiadłość jest znana jako dom pani Winchester i bodajże najbardziej nawiedzony budynek na świecie. Jego budowa z pewnych względów nigdy nie została ukończona, ale żeby poznać tajemniczą historię tego miejsca, koniecznie zostańcie z nami do samego końca. Już za chwilę dowiecie się, dlaczego postanowiono stworzyć rezydencję i jak to możliwe, że ponoć powstała dzięki pomocy duchów. Kim była najsłynniejsza właścicielka, czyli Sarah Winchester, i dlaczego przez sto lat od jej śmierci wciąż nie odkryto wszystkich sekretów domostwa? Jakie niezwykłości kryją się w jego wnętrzu i czy faktycznie widziano tam zjawy? Oglądajcie dalej, by poznać odpowiedzi na wszystkie te pytania, ale najpierw kliknijcie suba, włączcie powiadomienia i nie zapomnijcie o łapce w górę pod tym odcinkiem. Sarah Winchester była jedną z najbardziej tajemniczych postaci w dziejach Stanów Zjednoczonych. Do dziś zachowało się tylko jedno jej zdjęcie i to na dodatek wyjątkowo słabej jakości. Wiadomo o niej tyle, że przyszła na świat w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku w rodzinie robotniczej, a mając dwadzieścia trzy lata poślubiła Williama Winchestera, spadkobiercę słynnej firmy strzeleckiej. Jej życie było naznaczone tragediami. Najpierw z tego świata odeszło jej sześciotygodniowe dziecko, a później mąż, który zmarł na skutek gruźlicy. Sarah została sama, a mając na koncie spadek w wysokości kilkudziesięciu milionów dolarów, postanowiła kupić dom w San Jose w Kalifornii, którego rozbudowa stała się głównym celem w jej życiu przez następne dekady. Początkowo jej nowe miejsce zamieszkania było tylko niewielką wiejską chatą, a na temat tego, dlaczego z czasem została przekształcona w ogromną rezydencję, krąży kilka teorii. Najsłynniejsza z nich mówi, że Sarah Winchester po przeprowadzce do Kalifornii udała się do medium, które umożliwiło jej kontakt ze zmarłym małżonkiem. William miał przekazać żonie wskazówki, aby wykorzystała majątek na zbudowanie domostwa dla duchów osób, które padły ofiarą karabinów Winchester. Wszystko po to, by nie nawiedzały jej do końca życia. Choć nigdy nie znaleziono dowodów na tę historię, faktem jest, że pani Winchester faktycznie interesowała się spirytualizmem, o czym zresztą powiemy za chwilę. A wracając jeszcze do tematu teorii dotyczących powstania rezydencji, to kolejna z nich głosi, iż wdowa po prostu pasjonowała się budowaniem domów, a tworzenie rezydencji w Kalifornii było też jej sposobem na dzielenie się swoim bogactwem z innymi. Mówi się, że była prawdziwą filantropką, która dzięki niekończącej się budowie mogła wciąż zatrudniać ludzi z lokalnej społeczności, a jej domostwo było tak naprawdę jednym wielkim dziełem społecznym. Kobieta zatrudniała na stałe trzynastu pracowników i była znana z tego, że płaciła im znacznie powyżej stawki. Według źródeł historycznych wydała dużo pieniędzy, by zapewnić robotnikom komfort i dobre traktowanie, a nawet ponoć kupowała im domy w podziękowaniu za to, że pracują przy jej posiadłości. Stolarze w ciągu kolejnych lat rozbudowali mały dom do ogromnej, siedmiopiętrowej rezydencji, a prace przy niej wciąż nie ustawały. W środku powstało około sto sześćdziesiąt sypialni, czterdzieści klatek schodowych, trzynaście łazienek i czterdzieści siedem kominków. Było też dziesięć tysięcy okien i dwa tysiące drzwi.
Jednak najciekawszymi elementami tej konstrukcji były schody prowadzące donikąd, pokoje z oknami na poddasze, sekretne zaułki czy drzwi otwierające się na ściany. Korytarze w budynku często kończyły się ślepym zaułkiem, klatki schodowe miały zniekształcony wygląd, a okna nieraz wychodziły na inne pomieszczenia, a nie na zewnątrz. Dlaczego tak to wyglądało? Otóż na ten temat znów krążą teorie. Jedna z nich mówi, że Sarah Winchester w ten sposób chciała zmylić duchy, które ją nawiedzały, a zwolennicy bardziej realistycznego myślenia byli przekonani, że labirynt wewnątrz domostwa jest wynikiem rozbudowy rezydencji bez żadnego planu, a wszystkie dziwactwa projektowe i niespotykane elementy konstrukcji mogły być po prostu błędami. Mimo że sama właścicielka nigdy nie potwierdziła, że buduje dom dla duchów, jeszcze za jej życia po całym San Jose krążyły plotki, że rezydencja jest faktycznie siedliskiem siły nieczystej. Osoby zatrudnione na jej terenie, lojalne wobec swojej pracodawczyni, nigdy nie rozmawiały na temat budowy z dziennikarzami, a to jeszcze bardziej rozbudziło wyobraźnię opinii publicznej. Wiele osób w San Jose było przekonanych, że rezydencja Sary Winchester musi skrywać jakąś tajemnicę i dlatego na jej temat pojawiało się coraz więcej plotek. Ponieważ wdowa, tak jak wiele osób tamtych czasów, interesowała się spirytyzmem, uważano, że każdego dnia udaje się do jednego z sekretnych pokoi na seans wywołujący duchy. Tam miała ponoć kontaktować się z dobrymi zjawami, a te przekazywały jej wskazówki do dalszej rozbudowy. Mówiono również, że pani Winchester każdej nocy spała w innej sypialni i korzystała z tajnych przejść, aby dostać się z pokoju do pokoju. Twierdzono nawet, że ze wszystkich trzynastu łazienek w domostwie tylko jedna była funkcjonalna, a wszelkie dziwactwa miały jeden cel, czyli zmylenie złych demonów. Swoją drogą możecie też zobaczyć nasz odcinek o Edzie i Lorraine Warren, najsłynniejszych demonologach na świecie, w którym dowiecie się o ich głośnych śledztwach paranormalnych i podejrzeniach, że byli oszustami. Link do epizodu macie na ekranie. A my kontynuujmy. Faktem jest, że pani Winchester miała prawdziwą obsesję na punkcie liczby trzynaście. Stąd właśnie wspomniane przed chwilą trzynaście łazienek, czy też trzynaście cegieł w kominkach lub trzynaście paneli sufitowych w przedpokoju. Zresztą kobieta zostawiła też testament spisany w trzynastu częściach. Jednak zanim odeszła z tego świata, jej domostwo przeżyło prawdziwą tragedię. W tysiąc dziewięćset szóstym roku Kalifornię nawiedziły potężne trzęsienia ziemi, które poważnie uszkodziły rezydencję. Szkody były tak duże, że konieczne było usunięcie kilku pięter, by uchronić budynek przed zawaleniem. Wdowa starała się usunąć większość zniszczeń, ale i tak nie dokończyła swojego dzieła, gdyż odeszła z tego świata w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, zostawiając cały majątek w rękach siostrzenicy Marion. Co ciekawe, rzeczoznawcy uznali dom za bezwartościowy ze względu na jego dziwny projekt i zniszczenia powstałe po trzęsieniu ziemi. Dlatego spadkobierczyni zdecydowała o opróżnieniu domu z mebli i wystawieniu wszystkiego na aukcję. Tak też się stało i plotka głosi, że wyniesienie zawartości domu trwało ponad sześć tygodni. Nowy właściciel, który postanowił z rezydencji zrobić atrakcję turystyczną, wciąż odkrywał tajemne pokoje i nawet sto lat po śmierci legendarnej właścicielki udało się znaleźć tajny strych, a w nim meble z epoki wiktoriańskiej czy różne obrazy. Takie historie wciąż podsycały obsesję ludzi na punkcie domu. Z czasem został on też nazwany najbardziej nawiedzoną budowlą w Stanach Zjednoczonych z powodu rzekomych obserwacji duchów, jakie ponoć widzieli lub słyszeli odwiedzający to miejsce turyści. Nawiasem mówiąc, jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie znaki świadczą o obecności istot zaświatów w domu, to koniecznie zobaczcie nasz odcinek, do którego karta właśnie pojawia się Wam na ekranie.
A w przypadku domu Winchester były zgłaszane takie niewytłumaczalne zjawiska, jak zjawy widoczne w oknach budynku. Niektórzy twierdzili, iż widzieli kobietę o krzaczastych włosach snującą się po korytarzach. W stajni niedaleko budynku miały unosić się pociski, niczym wystrzelone z pistoletu, a duch samej Sary Winchester ponoć objawiał się w przydomowych ogrodach. Osoby liczące na paranormalne spotkanie w szczególności odwiedzały korytarze trzeciego piętra, gdzie przewodnicy oprowadzający po tym miejscu ponoć wiele razy słyszeli kroki i słowa szeptane za ich plecami, mimo że nikogo nie było w pobliżu. Legenda domu Winchester stała się też inspiracją do stworzenia kilku produkcji filmowych, a bodajże ta najsłynniejsza powstała w dwa tysiące osiemnastym roku i mówimy o filmie Winchester Dom Duchów z Helen Mirren w roli głównej. Rzekomo nawiedzone domostwo jest wciąż otwarte dla zwiedzających. A czy wy, ciekawscy, chcielibyście zobaczyć to tajemnicze miejsce? Czy może legenda o nawiedzających go duchach was nie przekonuje? Wierzycie w ogóle w takie paranormalne historie, czy nie? Koniecznie napiszcie w komentarzach pod tym filmikiem. A jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na tym kanale, nie zapomnijcie o subskrypcji i kliknięciu dzwoneczka oraz o tym, że wracamy do Was już jutro z nowym epizodem z efektem wow. Do usłyszenia, cześć!